Ludzie od początku swojego istnienia wpatrywali się w niebo, szukając tam bogów, lepszego świata, ale także zapowiedzi tego, co nadchodzi. Wierzono, że z położenia gwiazd można przewidzieć, co stanie się jutro, za rok, a nawet za setki lat. Nic więc dziwnego, że w końcu pojawiło się wielu astrologów, jak choćby Nostradamus, który obserwując gwiazdy przepowiadał przyszłość, w tym często bardzo przełomowe wydarzenia. Z czasem zauważono, że gwiazdy są tak pięknie położone, że gdyby je sobą połączyć liniami, tworzyłyby zaskakujące i mistyczne wzory. Coś podobnego dostrzeżono też na zwykłej ludzkiej dłoni i tak właśnie powstała chiromancja. Linie na ludzkiej dłoni stały się odbiciem nieba. Oto ludzka dłoń, na której znajduje się wiele linii, wiele kształtów, wiele symboli, które pozwala nam rozszyfrować ludzkie życie. Są różne drogi chiromancji. Ja przyjmuję, że nasza ręka główna, czyli w większości przypadków prawa, oznacza nasze życie. Jest to nasza rzeczywistość i to, co robimy ze swoim życiem. Natomiast dłoń pomocnicza, czyli w większości przypadków lewa, oznacza nasze myśli, nasze marzenia, cele i to, z jakim przeznaczeniem tu przychodzimy. Ludzka dłoń posiada wiele linii. Wśród nich można wymienić między innymi linia życia. Wbrew pozorom nie mówi nam, ile będziemy żyć, a przynajmniej nie do końca. Linia życia mówi nam natomiast o naszej sile, energii i mocy życiowej. Jeśli ta linia jest krótka i niewyraźna, znaczy, że mamy tej mocy mniej, więc musimy bardziej na siebie uważać i dbać o siebie. Jeśli jest długa i wyraźna, oznacza, że nasza energia życiowa jest silna i mamy mocny organizm. Jeśli nasza linia życia wygląda jak łuk, oznacza to, że posiadamy ogromne zdolności empatyczne i chętnie niesiemy pomoc innym. Jeśli nasza linia życia przypomina łańcuszek, oznacza to, że jesteśmy osobami ze skłonnościami do nerwic i niszczenia samego siebie, a linia falista świadczy o naszej niedojrzałości. Uważaj, jeżeli twoja linia życia na obu rękach jest przerwana lub jeśli twoja linia życia posiada dwie równoległe i krótkie linie na końcu, oznaczać to może niebezpieczeństwo związane z tragicznym wydarzeniem. Linia głowy wyraża naszą inteligencję, ale też opanowanie i wrażliwość psychiczną. Tam, gdzie linia głowy i linia życia rozdzielają się, mamy pokazany czas, gdy zaczynaliśmy odkrywać swoje własne ja. Bardzo dobrze, jeśli nasza linia głowy jest długa i wyraźna, bo oznacza to, że dobrze radzimy sobie w trudnych sytuacjach i nie mamy problemów z logicznym myśleniem. Gorzej, jeśli nasza linia głowy jest falista. Wtedy z pewnością należymy do osób, które mają problemy ze swoim życiem i podejmowanie nawet najprostszych decyzji może być wielkim wyczynem.
Jeśli nasza linia głowy ma kształt łuku, jesteśmy osobami, które mają spory potencjał i dobrą pamięć, ale ukrywają swoje zalety ze względu na nieśmiałość. Jeśli nasza linia głowy zakończona jest rozwidleniem, wskazuje to na częste zmiany poglądów. Jeśli linia głowy kończy się trójzębem, oznacza wielką chęć szukania i poszerzania wiedzy. Linia losu lub linia przeznaczenia oznacza życiowe cele, to co człowiek osiąga i osiągnie. Jeśli nie mamy tej linii, wcale nie oznacza to, że nic nie osiągniemy, ale dojście do wyznaczonego celu może być bardzo, ale to bardzo trudne. Najlepiej, jeśli nasza linia jest długa i wyraźna, bo wskazuje to na wiele sukcesów. Jeśli mamy dwie takie linie, znaczy, że spełnimy się w dwóch rolach. Jeśli nasza linia wygląda jak łańcuszek, oznacza liczne problemy życiowe, jeśli chodzi o wybór drogi i jej realizowanie. Możemy wiele razy upadać i nie potrafić naprawić swojego życia. Linia serca mówi o naszej wrażliwości na świat, ludzi, zwierzęta. Pokazuje, co jest dla nas ważniejsze, logika czy serce. Dotyczy też serca jako organu. Jeśli nasza linia serca jest bardzo długa, może wskazywać, że jesteśmy bardzo zazdrośni. Mówi, że jesteśmy wrażliwi, nawet na małe rzeczy i potrafimy bardzo kochać, ale jednocześnie potrafimy być bezwzględni. Bardzo długa linia serca często oznacza osoby z chorobami psychicznymi. Jeśli natomiast nasza linia serca jest słaba lub zanikająca, może mówić o problemach z przeżywaniem wyższych uczuć i zbyt dużym nastawieniem na wartości materialne. Jeśli nasza linia serca jest dłuższa od linii głowy, oznacza, że w życiu bardziej kierujemy się uczuciami niż logiką. Im linia serca jest wyraźniejsza, tym silniejsze odczuwamy emocje. Jeśli nasza linia serca kończy się rozwidleniem, mówi to o naszej szczerości i dobroci. Rescety. Są to linie na zgięciu dłoni. Mówią sporo o naszej witalności i energii, ale mogą dać nam też kilka ciekawostek. Na przykład, jeśli nasza pierwsza resceta skierowana jest ku wnętrzu dłoni, oznacza w przypadku kobiet ciężki poród. Jeśli jest złamana w kilku miejscach, może mówić o problemach z płodnością. Druga resceta to wyraz naszych sukcesów. Jeśli jest głęboka i prosta, oznacza wiele sukcesów. Jeśli jest niewyraźna i poprzerywana, mówi o porażkach.
Linie małżeństwa. Są to linie, które mogą nam sporo powiedzieć o tym, czy dana osoba potrafi szczerze i mocno kochać jedną osobę, a może zakochuje się i szybko odkochuje. Jeśli pod małym palcem mamy jedną linię, to mówi to, że jesteśmy bardzo stali w uczuciach. Może to być zaleta, ale czasem i wada, bo możemy kochać ślepo i pozwalać, by druga strona nas wykorzystywała. Im więcej tych linii, tym bardziej możemy mieć problemy ze stabilnością uczuć. Jeśli linia małżeństwa jest podwójna, oznacza to nieudane małżeństwo lub odwołany ślub. Linie dzieci mają nam powiedzieć, ile będziemy mieć potomstwa. Są to małe poziome linie pod palcem wskazującym. Linia zdrowia mówi o naszym aktualnym zdrowiu fizycznym i psychicznym. Jeśli ta linia jest długa i głęboka, oznacza świetny stan zdrowia. Najgorzej, jeśli nie mamy tej linii wcale, albo jeśli jest ona przerwana. Linia pomyślności, nazywana też linią sukcesu, fortuny lub słońca. Jeśli ta linia jest mocno zarysowana, to znak ludzi, którzy będą wiedli szczęśliwe i dostatnie życie. Jeśli ta linia ma kształt łuku, oznacza ludzi cwanych, którzy osiągają sukcesy kłamstwem i manipulacją. Jeśli linia pomyślności jest długa, oznacza osobę bardzo hojną do pomocy i dawania pieniędzy. Warto też sprawdzić wzgórze Merkurego, które znajduje się dokładnie pod małym palcem. Dotknijmy tego miejsca. Jeśli jest wypukłe i twarde, oznacza, że osiągniemy wiele sukcesów i jesteśmy w stanie dostosować się do każdej sytuacji, przez to możemy liczyć na spore pieniądze. Jeśli natomiast na wzgórzu Merkurego znajduje się trójkąt, oznacza, iż mamy ogromną smykałkę do interesów i mamy możliwość zarobienia ogromnych pieniędzy.
Dwa tysiące dwudziesty piąty to rok cudów, sprawdź, jak wykorzystać jego moc. Link do filmiku na ten temat w opisie.